Hej, witajcie, jestem Morwin, a to jest kolejny odcinek serii poradników do CryEngine. Dzisiaj jest to pierwszy odcinek, który w sumie sami wybraliście, co chcecie, żeby w nim było. Po ankiecie, którą wrzuciłem wam dwunastego maja, wybraliście, no nie, nie jednogłośnie, pięć do sześciu. pięć, sześć, pięć, pięć osób zagłosowało na rzekę zwierzęta, podczas gdy sześć osób zagłosowało na checkpoint, to dzież wola ludu. Wybieram checkpoint, ale nie bójcie się, to jeszcze nie miało takiego znaczenia, ponieważ to, co miało pięć głosów, czyli rzeka i zwierzęta, pojawi się jutro. Po prostu tylko, że rano, później zobaczycie to. Kwestia po prostu tego, co muszę wcześniej wyrenderować, tak? Yy, więc nie, mówię, nie martwcie się. A teraz przechodzimy do tworzenia checkpointa. Żeby zrobić teren, znaczy mm, zaznaczyć obszar, w którym ten checkpoint będzie się aktywował, klikacie tutaj Roll Up Bar, Objects, Area i Shape. Zaznaczcie tutaj Follow Terrain i ja sobie mój checkpoint zrobię naprzeciwko tego domku, czyli tutaj. Dwukrotne kliknięcie oczywiście zakańcza proces. Jeśli raz kliknięcie, po prostu on zacznie wam następny odcinek. Tutaj wpisujecie, ja to sobie napiszę na przykład trzy, czyli na wysokość. Chodzi o to, że jeśli, no na jakiej wys- high, czyli wysokość, tak, czyli jeśli mm, na przykład, nie wiem, zaznaczycie to, że będzie na przykład tutaj, nie wiem, yy, zero kropka jeden, ktoś może nad tym niechcący przeskoczyć na przykład, jeśli to będzie mały, yy, mały obszar, więc ja na wszelki wypadek zrobię tak, żeby nikt tego nie był w stanie przeskoczyć. Ok, teraz yy, klikacie Entity, Area Trigger, przeciągacie go tutaj. Teraz Pick, Area Trigger i mamy to spikowane. Teraz w triggerze nic już tu nie ustawiacie. Klikacie Create, Flow Graph i ja sobie to na przykład nazwę <laughs> zapis gry. Ok, teraz tutaj klikacie Add Selected Entity. Oczywiście za, musicie mieć zaznaczonego tego triggera, w przeciwnym wypadku to nie zadziała. Piszecie tutaj Add Node, Actor i Local Player. Ustawiacie go gdzieś tutaj tak, żeby one na siebie nie nachodziły. Add Node, Game i oczywiście Save Game. Ciągniecie strzałkę od Enter do Save. No tak, tylko że w tym momencie, jeśli wejdziemy, to nie wiemy, czy gra się zapisała. W tym celu dodajecie Add Node, Debug i Display Message. Yy, to po prostu będzie nam wyświetlało mm, tekst po wejściu w ten obszar. Z Enter ciągniecie strzałkę do Show, a z Update Entity I D do Input Entity. Entity. Ja sobie to tak powiem, żeby to się nie pomyliło mi. I tutaj piszecie w message, co ma się pojawić. Ja napiszę sobie na przykład zapis gry, a tu piszę czas, jaki się wyświetla. Dam sobie na przykład trzy. Tu ustawiacie kolor, czyli na przykład hmm, niebieski dam, żeby było go dobrze widać na ekranie. Czy wszystko zrobiłem? Tak, ok. Teraz yy, po wejściu do gry oczywiście kontrol G. Wchodzimy w ten obszar, zapis gry. Na wszelki wypadek, żeby sprawdzić, czy aby na pewno yy, zapis gry, możecie po prostu, nie wiem... Yy... A, właśnie, bardzo ważne. Ten zapis gry, jeśli na przykład zginiemy, zaraz tutaj dodam na scenę, pokażę wam ym, gracza, humana, odwrócę go w naszą stronę, żeby nas strzelał.
Hey, there you are.
Ja wejdę w zapis gry, czy on mnie zabije w edytorze, on mnie zabija. O, właśnie. Jeśli kliknę to, to nie zespię się w punkcie kontrolnym. Czy zaraz wam to dokładnie pokażę. Tylko zespię się po prostu w tym miejscu, w którym zginąłem. Ale tego w edytorze nie jesteśmy w stanie zrobić. Jak widzicie. Yy, więc, po, znaczy, yy, przepraszam, w grze nie jesteśmy w stanie po wciśnięciu lewego przycisku myszy zrespić się. I właśnie dopiero wtedy działa yy, właśnie ten nasz save point. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o save point. Bardzo króciutki odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie go skomentować. Jutro, jak mówię, dostaniecie prawdopodobnie między godziną jedenastą a dwunastą, dziesiątą powiedzmy, dostaniecie odcinek, który miał pięć głosów, czyli Rzeka i zwierzęta. Mam nadzieję, że się jednak spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie go skomentować, zostawić łapki w górę, napisać swoje opinii na górze, co chcielibyście jeszcze zobaczyć ewentualnie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobał i do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Hej!